Pan Jan Mitoraj, bas-baryton. Pan Janusz Jastrzębski, bas-baryton. A także pan Tadeusz Kowalczyk, baryton, również występ gościnny z Domu Kultury Zacisze. Dzisiaj wystąpili dla nas również uczniowie pani Olgi, Rom-, przepraszam, pana Dymitra Romaszko. Miała być uczennica pani Olgi Romaszko, niestety się rozchorowała, nie mogła dzisiaj przybyć. Wystąpiła dla nas Weronika Schab, pa-, uczennica pana Dymitra Romaszko, lat dziewięć. Nie ma już niestety dzieci z nami. Michał Schab, lat trzynaście, również uczeń pana Dymitra Romaszko. I Zosia Turek, osiem lat, najmłodsza uczestniczka dzisiejszego wieczoru, również uczennica pana Dymitra Romaszko. Koncert dla Państwa prowadzili Elżbieta Jaworska i pan Andrzej Niewiadomski.
Jeszcze ja prosiłem, <laughs> dziękuję pięknie. Szanowni Państwo, to najpiękniejsze święta, święta Bożego Narodzenia, jak wszyscy tak uważamy. Składamy Państwu serdeczne życzenia z okazji tych świąt, zgody w domu, spokoju, szczęścia, najważniejsze zdrowia, jeszcze raz zdrowia, a reszta na pewno przyjdzie z, jako z gwiazdką czy mm, ze świętym Mikołajem. A tutaj chciałem tylko zaznaczyć, jeśli chodzi o te nasze puste krzesła. W tradycji polskiego narodu jest to, że właśnie zostawiamy przy stole puste krzesło, jedno czy więcej. I ze względu na trudności lokalowe, małe mieszkania, mamy to tylko w zasadzie jedno krzesło, ale było więcej miejsca, jest więcej krzeseł dla naszych rodzin, dla osób, które odeszły od nas, a też dla tych, którzy nie mogli brać udziału w naszej pięknej uroczystości rodzinnej, jaką jest Boże Narodzenie, łamanie się opłatkiem. <clears throat> Ksiądz Jan Twardowski podaje właśnie w swojej książce poeta: spieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą, a i ci, co nie odchodzą, też od nas odchodzą. Także jeśli kogoś nie ma wśród nas, to jest w naszym sercu i obok przy naszym stole wigilijnym. Serdecznie Państwu dziękujemy za udział w naszym koncercie, koncercie dzisiejszym. Jak Państwo słyszeli, wszystkie fotele są zapełnione naszymi bliskimi.
I z bliska, i z daleka. Dziękuję Państwu serdecznie. Pani Olga, proszę. Kiedy będzie koncert następny?
Życzę Państwu szczęścia, zdrowia, pomyślności. Zapraszamy na nasze koncerty w nowym roku już. Smacznej Wigilii i wszystkiego dobrego. Do widzenia.